Czy kiedykolwiek zatrzymałaś się na chwilę i zastanowiłaś, dlaczego twoje oczy mają właśnie taki kolor? Może zawsze przyjmowałaś to po prostu jako genetyczny szczegół, nic więcej, zwykła biologia. Ale dla Carla Junga nic w naszym ciele nie jest przypadkowe. Wierzył, że nawet kolor oczu może nieść symboliczne znaczenie, subtelne wskazówki o twoim wnętrzu, temperamencie, a nawet o archetypie, który niesiesz przez życie, często nieświadomie. Twoje oczy to jak odbijają światło, ich głębia, ich odcień to coś więcej niż tylko fizyczność. Mogą być zwierciadłem twojej podświadomości. Teorie Junga o archetypach i zbiorowej nieświadomości otwierają nową możliwość, że kolor twoich oczu jest związany z duchowym wzorcem, cichym echem tego, kim naprawdę jesteś i dlaczego przyszłaś na świat właśnie taka. W tym nagraniu przyjrzymy się, jak różne kolory oczu, niebieskie, zielone, piwne, brązowe, mogą nieść ze sobą własne psychologiczne podpisy, wzorce energii, emocji i wewnętrznych intencji duszy. Ale zanim zaczniemy, jeśli czujesz, że życie to coś więcej niż powierzchowne odpowiedzi, subskrybuj nasz kanał. To przestrzeń dla tych, którzy pragną zrozumieć siebie głębiej, nie tylko umysłem, ale też sercem i duszą. Spójrz teraz przez chwilę w swoje własne oczy, bo to, czego zaraz się dowiesz, może zmienić nie tylko to, jak na siebie patrzysz, ale też to, co twoje oczy próbują ci powiedzieć. Być może od zawsze. Żyjemy w świecie, który uczy nas, by najpierw patrzeć na zewnątrz, zanim spojrzymy do wewnątrz. Od najmłodszych lat jesteśmy uczeni, by skupiać się na wyglądzie. Jak coś wygląda, jak ludzie się zachowują, jak się dopasować. Ale rzadko zatrzymujemy się, by zadać pytanie, co patrzy przez nas? Jaka jakość kryje się za naszym spojrzeniem? A może jeszcze głębiej, co to spojrzenie mówi o tym, kim naprawdę jesteśmy? Carl Jung często przypominał, że to, co widzimy na powierzchni, nigdy nie jest tylko powierzchnią. Świat zewnętrzny, a nawet nasze ciało kształtowane są przez coś głębszego, przez to, co nazwał nieświadomością. W tej nieświadomości ukryta jest architektura obrazów, historii i instynktów, to, co Jung nazwał archetypami. I te archetypy nie są tylko ideami. To psychiczne matryce, pierwotne energie, które wpływają na to, jak kochamy, jak się boimy, jak dojrzewamy i tak, czasem sabotujemy samych siebie. Archetypy pojawiają się w snach, w mitach, w powtarzających się wzorcach życiowych, ale Jung wierzył również, że mogą się manifestować w ciele, szczególnie w subtelnych cechach takich jak postawa, mimika i tak nawet oczy. Jeśli ciało jest jak płótno, na którym podświadomość maluje swoje obrazy, to oczy są jednym z najgłębszych i najpiękniejszych dzieł sztuki. Dlaczego instynktownie mówimy, że oczy są zwierciadłem duszy? Dlaczego jedno spojrzenie potrafi nas obnażyć lub sprawić, że czujemy się naprawdę widziani? I skąd to poczucie, że w czyimś spojrzeniu czujemy więcej niż potrafimy nazwać słowami? Jung by powiedział, bo wyczuwamy coś pradawnego. Coś głębszego niż słowa. Coś, co nie należy tylko do tego życia, ale do całego ludzkiego doświadczenia.
W psychologii Junga symbol to najpotężniejszy język nieświadomości. Symbol nie jest dosłowny, ale nigdy nie jest też przypadkowy. Niesie warstwy. Nie da się go całkowicie wytłumaczyć, trzeba go poczuć, doświadczyć, przeżyć. A oczy są jednym z najmocniejszych symboli we wszystkich kulturach świata. W mitologiach oczy wiążą się z prawdą, mocą, niebezpieczeństwem, uwodzeniem, boskością. Wszechwidzące oko, złe oko, trzecie oko, oko Horusa. W każdej tradycji oczy są portalem między światami, między ludźmi, między świadomym i nieświadomym. A co jeśli twoje oczy, ich kolor, intensywność, głębia, niosą w sobie nie tylko dane biologiczne, ale też symboliczne wskazówki o wewnętrznej strukturze twojej duszy? To nie jest wróżenie z oczu. Nie chodzi o to, by powiedzieć, zielone oczy oznaczają to, a brązowe tamto. Chodzi o inne pytanie. Jaki psychologiczny wzorzec może się przejawiać w symbolicznej tonacji twoich oczu? Carl Jung wierzył, że ciało i dusza są jednością. Nie widział ciała jako skorupy, ale jako żywą mapę krajobrazu naszej psychiki. W jego oczach sposób, w jaki się poruszamy, mówimy, oddychamy, a nawet chorujemy, może być kształtowany przez nieświadome treści. Dlatego badał sny, przejęzyczenia, symptomy fizyczne, a nawet astrologię, nie tylko to, by nas zaszufladkować, ale żeby zrozumieć, jak symbole odzwierciedlają nasz wewnętrzny świat. Prawdopodobnie powiedziałby, że żaden aspekt naszego wyglądu nie jest zupełnie przypadkowy, szczególnie gdy powtarza się przez pokolenia w rodzinach, rodach, liniach dziedzicznych. Więc kiedy pytasz, dlaczego mam takie oczy, w gruncie rzeczy pytasz, co mam zobaczyć? Co moje oczy mówią o tym, co noszę w sobie? W tym świetle kolor oczu staje się zaproszeniem. Zaproszeniem do odkrycia, jaka energia może przez ciebie płynąć. Nie dlatego, że ktoś ci ją przypisał, ale być może dlatego, że twoja dusza sama ją wybrała jako swój symboliczny język.
Każda z nas nosi w sobie kilka dominujących tematów, kilka archetypów, które kształtują naszą osobowość, nasz ból i nasze dary. Te wewnętrzne wzorce objawiają się nie tylko w tym, co mówimy i robimy, ale też w tym, jak wyglądamy, jak jesteśmy odbierane przez innych. Więc wróćmy na chwilę do lustra. Następnym razem, gdy spojrzysz sobie w oczy, nie pytaj tylko, czy wyglądam dziś na zmęczoną. Zadaj inne pytanie. Co próbuję przez nie przemówić? Czy czujesz w nich przenikliwość, łagodność, ciekawość? A może coś ukrytego, coś, co nie chce wyjść na powierzchnię? To wewnętrzne wrażenie, to subtelne poczucie może być ważniejsze niż sam kolor. Bo nawet wśród niebieskich oczu znajdziesz nieskończone odcienie i wśród brązowych. Jedne są ciepłe i otulające, inne głębokie i stanowcze. Twoje doświadczenie swojego własnego spojrzenia, to jak je odczuwasz, jest tym, co naprawdę ma znaczenie. Tak właśnie Jung podchodziłby do tego tematu. On nie wierzył w stereotypy, wierzył w symbole, w unikalny taniec między świadomym życiem a archetypowymi siłami, które działają w tle.
W kolejnej części tej podróży zaczniemy odkrywać, jak różne kolory oczu mogą być powiązane z określonymi energiami archetypowymi, nie jako sztywne zasady, lecz jako odbicia. Odbicia wewnętrznych historii, które być może żyjesz, nawet o tym nie wiedząc. Co oznacza mieć spojrzenie poszukiwacza? Co kryje się w oczach alchemika? Jak świat widzi strażnik? Dlaczego niektóre spojrzenia przyciągają, a inne stają się niewidzialne? To właśnie pytania, które zaczniemy odkrywać. Nie po to, by cię zredukować, ale by odsłonić to, co dotąd było ukryte. Bo ostatecznie twoje oczy nie służą tylko do patrzenia na świat. To przez nie świat zaczyna rozpoznawać, kim naprawdę jesteś. Skoro już uchyliłyśmy drzwi do symbolicznego świata oczu, czas zanurzyć się głębiej w znaczenie, jakie może nieść każdy kolor, i to nie tylko fizycznie, ale też psychologicznie, duchowo i energetycznie. To nie będą sztywne etykiety. Nie powiemy ci, kim jesteś. Zamiast tego zaprosimy cię do odkrycia. Czegoś, co być może zawsze czułaś, ale nigdy nie nazwałaś. Zacznijmy. Niebieskie oczy. Poszukiwacz. Mistyczka. Spojrzenie skierowane do wewnątrz. Jest coś przejmującego w niebieskich oczach. Czy są lodowato przenikliwe, czy miękkie jak letnie niebo, mają w sobie dystans, przestrzeń, pytanie, jakby nie patrzyły na świat, lecz przez niego, szukając czegoś, co dopiero się wyłania na horyzoncie. Symbolicznie niebieskie oczy rezonują z archetypem poszukiwacza. Jung opisywał ten wzorzec jako wewnętrzne pragnienie niewidzialnego, tęsknotę za czymś głębszym niż to, co powierzchowne. Poszukiwacz żyje na granicy światów, jedną nogą w rzeczywistości, drugą w tajemnicy. Osoby z niebieskimi oczami mogą mieć naturalne ukierunkowanie na introspekcję, tęsknotę, sens. Już jako dzieci mogły zadawać pytania, których inni się bali. Po co tu jestem? Dlaczego ludzie kłamią? Dlaczego wszystko czasem wydaje się takie ciężkie? Ta tęsknota czyni ich emocjonalnie głębokimi, nawet jeśli na zewnątrz wyglądają na spokojnych czy zdystansowanych. Wielu z nich ma swoiste emocjonalne radary, wyczuwają subtelne zmiany w energii, nastroju, tonie u innych. Ale zamiast reagować natychmiast, wchodzą do środka, by przetworzyć. Nie żyją na powierzchni, żyją w podwarstwach myśli, uczuć, znaczeń. Jung powiedziałby, że dominuje tu funkcja intuicji lub odczuwania, osoby, które widzą sens w symbolach, ciszy, muzyce, samotności. Ale każdy archetyp ma swój cień. Poszukiwacz może się zagubić w wiecznym szukaniu, nigdy nie czując się spełnionym. Może mieć trudność z byciem tu i teraz, bo jego umysł przebywa w przeszłości, przyszłości albo świecie wyobrażeń.
Często zmaga się z samotnością emocjonalną, poczuciem, że inni go nie widzą albo nie chcą zobaczyć. Ta głębia staje się ciężarem w świecie, który domaga się small talku i szybkich odpowiedzi. Ale gdy dusza poszukiwaczki nauczy się ufać swojemu wnętrzu, bez potrzeby ciągłego potwierdzenia z zewnątrz, staje się promienna. Przestaje szukać miejsca, by przynależeć i zaczyna je tworzyć. Jej spojrzenie przestaje prosić o zrozumienia, staje się zaproszeniem dla innych, by też się sięgnęli głębiej. Niebieskie oczy nie są tylko o świetle, są o przejrzystości. A gdy ta przejrzystość skieruje się do wewnątrz, poszukiwacz staje się mistykiem, duszą, która nie tylko szuka sensu, ale sama staje się sensem.
Zacznijmy. Niebieskie oczy. Poszukiwacz. Mistyczka. Spojrzenie skierowane do wewnątrz. Jest coś przejmującego w niebieskich oczach. Czy są lodowato przenikliwe, czy miękkie jak letnie niebo, mają w sobie dystans, przestrzeń, pytanie. Jakby nie patrzyły na świat, lecz przez niego, szukając czegoś, co dopiero się wyłania na horyzoncie. Symbolicznie niebieskie oczy rezonują z archetypem poszukiwacza. Jung opisywał ten wzorzec jako wewnętrzne pragnienie niewidzialnego, tęsknotę za czymś głębszym niż to, co powierzchowne. Poszukiwacz żyje na granicy światów. Jedną nogą w rzeczywistości, drugą w tajemnicy. Osoby z niebieskimi oczami mogą mieć naturalne ukierunkowanie na introspekcję, tęsknotę, sens. Już jako dzieci mogły zadawać pytania, których inni się bali. Po co tu jestem? Dlaczego ludzie kłamią? Dlaczego wszystko czasem wydaje się takie ciężkie? Ta tęsknota czyni ich emocjonalnie głębokimi, nawet jeśli na zewnątrz wyglądają na spokojnych czy zdystansowanych. Wielu z nich ma swoiste emocjonalne radary, wyczuwają subtelne zmiany w energii, nastroju, tonie u innych. Ale zamiast reagować natychmiast, wchodzą do środka, by przetwarzać. Nie żyją na powierzchni, żyją w podwarstwach myśli, uczuć, znaczeń. Jung powiedziałby, że dominuje tu funkcja intuicji lub odczuwania. Osoby, które widzą sens w symbolach, ciszy, muzyce, samotności. Ale każdy archetyp ma swój cień. Poszukiwacz może się zagubić w wiecznym szukaniu, nigdy nie czując się spełnionym. Może mieć trudność z byciem tu i teraz, bo jego umysł przebywa w przeszłości, przyszłości albo świecie wyobrażeń. Często zmaga się z samotnością emocjonalną, poczuciem, że inni go nie widzą albo nie chcą zobaczyć. Ta głębia staje się ciężarem w świecie, który domaga się small talku i szybkich odpowiedzi.
Ale gdy dusza poszukiwaczki nauczy się ufać swojemu wnętrzu, bez potrzeby ciągłego potwierdzenia z zewnątrz, staje się promienna. Przestaje szukać miejsca, by przynależeć i zaczyna je tworzyć. Jej spojrzenie przestaje prosić o zrozumienie, staje się zaproszeniem dla innych, by też sięgnęli głębiej. Niebieskie oczy nie są tylko o świetle, są o przejrzystości. A gdy ta przejrzystość skieruje się do wewnątrz, poszukiwacz staje się mistykiem, duszą, która nie tylko szuka sensu, ale sama staje się sensem.
To właśnie osoby z brązowymi oczami najczęściej budują, chronią i wspierają. Cicho, wytrwale, lojalnie. Emanują obecnością. Jest w nich coś stałego, coś, na czym można się oprzeć. Często stają się emocjonalnym filarem w rodzinach lub relacjach, nawet wtedy, gdy tego nie chcą. Inni naturalnie lgną do nich po pocieszenie, poradę, pomoc. A one dają, nie oczekując niczego w zamian. To cecha głęboko zakorzenionego archetypu matki, niezależnie od płci. Nie w dosłownym sensie wychowywania dzieci, lecz w psychicznej funkcji trzymania przestrzeni emocjonalnej. Osoby z brązowymi oczami potrafią wchłaniać nastroje i potrzeby otoczenia niemal nieświadomie. Często już od dziecka uczą się, jak uspokajać, wspierać i przetrwać. Ale ten archetyp niesie ze sobą ciężar. Ta ich stabilność często ma swoją cenę. By zachować spokój wokół, tłumią własne potrzeby. Z czasem mogą stać się niewidzialne we własnych historiach, tak bardzo przyzwyczajone do dawania, że zapominają, jak przyjmować. Trwają w relacjach i miejscach pracy dłużej niż powinny, nie z powodu przywiązania, ale z poczucia odpowiedzialności. Jung ostrzegał przed takim losem, przed niebezpieczeństwem zlania się z rolą, nawet tą szlachetną. Dla dusz o brązowych oczach droga prowadzi przez odzyskanie własnego wewnętrznego ognia. Zrozumienie, że bycie silną nie oznacza bycia cichą, że lojalność nie powinna oznaczać zapominania o sobie, że można być oparciem, nie tracąc własnego głosu. A kiedy to się wydarza, przestają być tylko opiekunkami, stają się uzdrowicielkami. Nie dlatego, że wchłaniają cudzy ból, ale dlatego, że potrafią go przekształcać w mądrość. Brązowe oczy nie krzyczą i nie muszą. Ich siła nie tkwi w zewnętrzności, lecz w głębi. Nie są światłem jak ogień, są ziemią. A z tej ziemi wyrastają całe lasy.
Zielone oczy. Alchemik. Przestrzeń pomiędzy światami. Zielone oczy są rzadkie. I właśnie tak się też często czują. Mają w sobie coś magnetycznego, niemal hipnotyzującego. Ludzie opisują je jako tajemnicze, intensywne, nieokiełznane. Ale ta tajemnica nie jest przypadkowa. Ona odzwierciedla unikalną psychologiczną mieszankę. Symbolicznie zieleń to kolor wzrostu, równowagi i transformacji. To punkt między błękitem, chłodnym, emocjonalnym, introspektywnym, a żółcią, ciepłą, ognistą, pewną siebie. Podobnie zielonookie dusze często żyją pomiędzy. W języku Junga rezonują z archetypem alchemika, tego, który przemienia ból w siłę, cień w światło, instynkt w wgląd. To nie są osoby, które przechodzą przez życie biernie. One czują wszystko bardzo głęboko. Ich emocje, pragnienia, intuicje mają swój ładunek. Ale w odróżnieniu od czystego wojownika czy czystego mistyka, alchemik trzyma w sobie i ogień, i wodę. Jest paradoksem w ciele. Zielonookie dusze często przechodzą przez cykle śmierci i odrodzenia. Czasami ich życie się kruszy, wszystko co znały przestaje istnieć, tylko po to, by narodziły się na nowo mocniejsze i bardziej zintegrowane. To nie jadka ścieżka. Alchemik musi wielokrotnie spotykać się ze swoim cieniem w postaci depresji, lęku, kryzysu tożsamości czy złamanego serca. Ale za każdym razem, gdy wychodzi z tego ciemnego lasu, niesie ze sobą prawdę. Często pociąga ich uzdrawianie, sztuka, psychologia, duchowość, wszystko, co pozwala scalać przeciwieństwa i tworzyć całość. Ale cień tego archetypu to niestabilność. Mogą uzależnić się od transformacji, stale coś w sobie grzebać, nie umiejąc zaznać spokoju. Czasami nieświadomie prowokują emocjonalnie innych, próbując coś w nich obudzić. Bywa, że ich emocjonalna intensywność staje się trudna do udźwignięcia, nawet dla nich samych. Ich droga polega na zrozumieniu, że alchemia nie potrzebuje chaosu, że spokój może być równie potężny jak namiętność. A integracja to nie zabijanie swoich części, ale zeszywanie ich w całość. Gdy zielonooka dusza idzie tą drogą świadomie, staje się magnetyczna. Nie po to, by zwracać na siebie uwagę, ale dlatego, że jest autentyczna.
Są rzadkie. Nie dlatego, że tak się prezentują, ale dlatego, że potrafią trzymać w sobie światło i cień jednocześnie i oddychać z tym pełnią duszy.
Piwne oczy. Kształtująca się, zmienna, niewidzialna i widząca jednocześnie. Piwne oczy trudno jednoznacznie opisać. Czasem wydają się brązowe, innym razem zielone. Zmienność światła wydobywa z nich złote, bursztynowe, szare refleksy. Właśnie ta niejednoznaczność sprawia, że są tak fascynujące, również z perspektywy symbolicznej. W ujęciu jungowskim piwne oczy rezonują z archetypem kameleona, czyli tego, który potrafi się dopasować, przekształcić, odczytać drugiego człowieka szybciej, niż on sam się rozpozna. To energia głęboko złożona. Niesie ze sobą umiejętność adaptacji, elastyczności, transformacji, ale też paradoksów. Osoby z piwnymi oczami bywają raz emocjonalnie osadzone, a chwilę później abstrakcyjne, analityczne, odrealnione. To nie niestabilność, to bogactwo funkcji psychicznych. One są różne rzeczy naraz. Jung pisał o personie, masce społecznej, którą nosimy, by funkcjonować w świecie. Ostrzegał jednak, że problemem nie jest samo noszenie maski, tylko stopienie się z nią. Osoby z piwnymi oczami często mają szczególny dar. Widzą maski, zarówno u siebie, jak i u innych. Są wyczulone na pozory. Często też pomagają innym te maski zdjąć, dlatego ludzie czują się przy nich bezpiecznie. Jakby można było w końcu przestać udawać. Ale paradoksalnie te dusze same często nie wiedzą, kim są bez odbicia w oczach innych. Są tak wiele rzeczy dla tak wielu ludzi, że czasem gubią siebie. Mogą być emocjonalnymi kameleonami, zmieniać ton, postawę, nawet tożsamość, by przetrwać, przypodobać się, nie zostać odrzuconą. Cień tego archetypu to rozmycie granic, manipulacja, zagubienie. Gdy boją się odrzucenia, mogą stać się zbyt płynne lub tak dobrze dopasowują się do cudzych oczekiwań, że same już nie wiedzą, czego naprawdę chcą. Ale kiedy te dusze z piwnymi oczami nauczą się obejmować wszystkie swoje strony, kiedy przestaną wybierać tylko jedną wersję siebie, stają się łącznikami między światami. Potrafią rozumieć zupełnie przeciwstawne perspektywy, pomagają innym wyjść z ról, w których tkwili latami. Wnoszą kreatywność tam, gdzie inni widzą tylko chaos. Nie żyją między tożsamościami, one wcielają syntezę. Nie jako maskę, ale jako dar. Piwne oczy nie służą do wybierania jednej prawdy. Służą do trzymania w sobie wielu prawd i mimo to wybierania obecności, miłości, wzrostu.
Szare oczy. Obserwatorka. Mądrość ukryta w cieniu. Widząca z dystansu. Szare oczy to prawdopodobnie najrzadsze z wszystkich, nie tylko pod względem liczby, ale też sposobu obecności. Gdy patrzysz komuś w naprawdę szare oczy, często pojawia się moment zawahania. Masz wrażenie, że jesteś obserwowana, głęboko i bez pośpiechu. Szarość to kolor neutralny, nie jest ani czernią, ani bielą. Zawiera w sobie przeciwieństwa, trzyma napięcie, ale się nie narzuca. Szarość nie odbija światła, ona je chłonie, czeka, analizuje, rozumie. W psychologii Junga szare oczy symbolizują archetyp obserwatora albo samotnika, pustelnika, wewnętrznego mędrca. To dusze, które często od dziecka miały poczucie, że patrzą na świat z boku. Nie pchają się na pierwszy plan, nie szukają rozgłosu. Zamiast tego widzą. Widzą więcej, głębiej, wcześniej. Ich umysły są przenikliwe, subtelne, często filozoficzne. Mają dar dostrzegania wzorców, nie tylko w świecie zewnętrznym, ale też w sobie. Widzą, co do siebie nie pasuje, co pęka, co próbuje się ukryć. Ale ta umiejętność niesie ze sobą koszt. Bo gdy widzisz za dużo, możesz zacząć się wycofywać. Osoby z szarymi oczami często zmagają się z przeintelektualizowaniem, odcięciem emocjonalnym, a czasem nawet egzystencjalnym smutkiem. Bywa, że stają się chłodne lub cyniczne, nie dlatego, że są takie z natury, ale dlatego, że zbyt często widziały, jak inni nie szanują swoich serc. Jung nazywał taki typ psyche zdominowanym przez funkcję myślenia, ale ostrzegał. Samo myślenie nie prowadzi do pełni. Potrzebne jest także czucie, zmysły, intuicja. Obserwatorka jest piękna, gdy jej mądrość służy życiu, ale może stać się niebezpieczna, gdy ta mądrość zamienia się w izolację. Osoby z szarymi oczami często niosą w sobie cichy ból, że nigdy nie przynależą w pełni, że zawsze będą obok. Ich drogą polega na zrozumieniu, że obiektywność nie wymaga oddalenia, że można być obecnym kontemplacyjnie i czule zarazem. Kiedy łagodnieją wobec siebie, kiedy zaczynają się dzielić tym, co wiedzą, stają się przewodnikami. Nie potrzebują autorytetu, nie szukają podziwu, ale i tak się za nimi podąża, bo prawdziwa jasność dzisiaj jest rzadkością.
A one ją często mają w oczach.
Bardzo ciemne oczy, głębia, cień, strażniczka nieznanego. Są też oczy tak ciemne, że trudno powiedzieć, gdzie kończy się źrenica, a zaczyna tęczówka. Choć żadna tęczówka nie jest naprawdę czarna, bardzo ciemne brązy potrafią wyglądać jak otchłań. I właśnie w tym, w tej głębi, tkwi ich siła. Symbolicznie takie oczy reprezentują misterium, to co ukryte, i w jungowskim ujęciu rezonują z archetypem cienia, nie jako czegoś złego, lecz jako czegoś niepoznanego, potężnego, nienazwanego. Osoby o bardzo ciemnych oczach często noszą w sobie intensywność, którą się czuje, zanim się ją zauważy. Ich obecność się odbiera, podskórnie, intuicyjnie. Bywają określane jako tajemnicze, magnetyczne, trudne do odczytania. I właśnie dlatego łatwo stać się projekcją innych. Ludzie mogą przypisywać im swoje lęki, fantazje, uprzedzenia, a one to czują. Nie zawsze to komentują, ale przyjmują to na siebie. Jung mówił, kiedy stajesz się naczyniem dla cudzych projekcji, jesteś w niebezpieczeństwie. Możesz być niezrozumiana, odrzucona albo wręcz idealizowana wbrew sobie. Ich zadanie nie polega na ucieczce przed tą rolą, tylko na zintegrowaniu jej, na zrozumieniu, dlaczego budzą tak silne emocje, nie próbując się w nich zagubić. Ciemnookie dusze często czują wiele, ale niewiele pokazują. Z pozoru spokojne, chłodne, ale wewnątrz wszystko się kotłuje. Ich droga to nie ucieczka od tej głębi, lecz wpuszczenie do niej światła. Bo ciemność nie oznacza zła, oznacza niewiadome, a w tym, co nieznane, kryje się potencjał transformacji. Kiedy osoby z bardzo ciemnymi oczami zaczynają ufać sobie, nie tłumić swojej mocy, ale ją poznawać, stają się naczyniami uzdrowienia. Nie dlatego, że błyszczą, ale dlatego, że potrafią trzymać przestrzeń nawet w najtrudniejszych emocjach. Nie po to, by oślepiać, ale po to, by uziemiać. I w tej uziemiającej obecności całe burze mogą się wyciszyć. Po tych wszystkich kolorach i archetypach jedna prawda staje się wyraźna. Najważniejsze w oczach nie jest ich odcień, najważniejsze jest spojrzenie, bo spojrzenie nie jest bierne, ono żyje. To wyraz psyche, która wychodzi na zewnątrz, niesie ze sobą historię, ból, nadzieję, czułość, lęk i intuicję. To nie jest coś obojętnego. To lustro tego, kim jesteś i często także tego, kim próbujesz już nie być. To właśnie w spojrzeniu dusza mówi najgłośniej.
Carl Jung uczył, że to, czego nie jesteśmy świadomi, nie znika tylko dlatego, że to ignorujemy. Wręcz przeciwnie, nasz cień najczęściej pokazuje się właśnie w tym, jak patrzymy na innych. W tym, kogo podziwiamy, kogo odrzucamy, kto nas przyciąga, kto drażni bez wyraźnego powodu. Więc kiedy spojrzysz komuś w oczy albo w swoje, zapytaj, kto patrzy? Czy to strach, tęsknota, potrzeba kontroli, a może współczucie? Czy to twoja rana, czy może twoja mądrość? Bo oczy mogą być ukształtowane biologią, ale spojrzenie formuje się z doświadczenia. I to właśnie w spojrzeniu dusza ujawnia się najpełniej. Dziękuję Ci za tę podróż, zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym filmie.